Witam was, drodzy widzowie. Jesteśmy nadal w Daily i jak widzicie, ostatnio byłem w kosmosie, jestem kapibarą. Coś on tam mówił, nie wiem co mówi, ale wow, zobaczcie, jakie piękne planety. Wiecie co, chyba się zderzają ze sobą. Dlaczego ja po prostu tego nie mogę wziąć i odlecieć? Weźmy do... No widzowie, widzicie, obite jest. <laughs> Nie, tak dosłownie dobra. Wejdźmy do magicznej rzeczy. Tym razem skoczę. Witaj. Muszę uważać na... Druga śmierć w tym odcinku. Okej. A więc musimy uważać na te niebezpieczne lasery. A, no faktycznie. Trzecia. No. <laughs> Faktycznie, widzowie. Wejdźmy tutaj. Cześć. No. Wielki kwas. Niedobrze. Wprost, widzowie, niedobrze. Muszę po prostu przeskoczyć przez ten kwas. Nie, wiecie co? Ale ja nie wiem, co tu się dzieje. Albo ci kosmici nie myślą, albo ja za nich myślę. No, magiczne kaktusy. To są kaktusy z pewnego kanału, który miał odcinek, co gdyby wszystkie rośliny stały się mięsożerne. Nie wiem, co oni tu robią, ale takie coś bym nie chciał mieć w domu. Że sobie chodzę, muszę mieć jakieś rzeczy, kaktusy jeszcze do mnie. Jakby mnie atakują kolcami. O, i usiądę sobie koło niego. To jest gracz? Nie, to nie gracz. Bo mamy tylko tych i Ari. Okej. No to koniec siedzenia, co tam? Nie pływaj w basenie. Jak to jest woda, widzowie. Dobra. No, czwarta. No, widać, że nie wolno pływać. Nie wiem. Nie wiem, co tam jest, ale... A, bo to co stage. Pamiętam, że ja kiedyś grałem sobie... Nie wiem, co tu się dzieje. Grałem sobie z kolegą w Robloxa Pet Simulator 1. Pet Simulator 9 wychodził. No i... A, wróciłem. No i właśnie... Co? O. Ale właśnie to. I dołączył do mnie youtuber Mandy i do kolegi. A kolega mówił, że to jest nieprawdziwy. Przyjaciel, nie kolega, przepraszam, przyjaciel.
I nagle stał się prawdziwy, jak zobaczyłem siebie na odcinku. Wysyłałem mu trady. Powiedział, że będzie rozdawał, a mi nic nie dał. Czuję się oszukany. Po co się mam tego bać? No patrzcie, mogę o tak na... Piąta. Piąta śmierć. A więc chodźmy dalej. Kazał nie pływać w sumie w wodzie, ale... No ja nie poradzę. Takiej kapibarze się nie powinno odmawiać. No siema, pływałem w wodzie, wiesz o tym, Jeff? No to jakiś system obronny. Ci kosmici są gigantami, bo nawet nie da się normalnie wejść po tych schodach. O. Nie, nie zawracam. Nie zrobię powtórki. Nie zrobię powtórki, widzowie. To jest najnormalniejszy dom. To jest statek przyszłości. Żeby przejść... Ładne kwadraty. Żeby przejść, musisz uważać na asteroidy. Asteroidy, przepraszam. No witaj, Jeff. Uuu, kontrola. Przejdźmy przez portal. Nie chcę. Będzie działał. Nie, nie działa. No to jak się ja teleportowałem? To jest pytanie. Ale oprócz tego spójrzcie na tę ładną lodową planetę najprawdopodobniej. Możliwe, że jesteśmy na tej niebieskiej, co widzieliśmy, co wali w tą drugą. Wiecie, co jest najgorsze? Że w wodzie chyba nie wolno pływać. Nie tam, że planeta walnęła w planetę, czy coś innego, ale... Nie, no ja nie mogę. Można było pływać. Ja po prostu w to, widzowie, nie wierzę. Idźmy dalej do Jeffa Robota. Patrzcie, tam jest i już się teleportował szybko. Ma swoje po prostu klony. Zrobię sobie po prostu tak. Tylko, że tak, no właśnie ja nie mogę wyjść. A to co to? Nie wiem. Ale chodźmy przed siebie. No ja oczywiście, że nie cheatuję. Jak nie inaczej, widzowie. W ogóle jestem tutaj. O, 24. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Przepraszam. A to co to? A, jakby co, przeprosiłem, bo mi się odbiło.
Nie będę tłumaczył sobie. Zaraz, już przyszliśmy? Już? Po prostu chodzi mi o to, że tak czasem jest w organizmie. Ale że już przyszliśmy? Co jest? O. Tak szczerze, widzowie, albo idziemy na piratów, albo na dziwną planetę. Biorę pomarańczowe, które pewnie nie zniknie, jak mówię. No i właśnie to. Nie, to nie jesteśmy na tej planecie. Ale jestem tylko jedną rzecz ciekaw. Mogę po tym chodzić? Mogę. Nie, nic nie ma oprócz naszego statku. To nie, to nic. Nic nie dzieje sobie tutaj. Wiecie co, ja wracam raczej na ziemię. Nie chcę gdzieś tutaj iść, tylko do takich piratów teleportuję się. O, no i... Chyba będziemy. Widzowie, kapibara będzie na miejscu. Ale mnie zamienili w kapibarę. Ale właśnie to. Niam. No, widzowie, widzimy się w przyszłym odcinku. I przypominam wam, jak pamiętam, to obrabowaliśmy... Nie, właśnie nie pamiętam, co było w pierwszym. Weszliśmy do cyrku, później obrabowaliśmy bank, później dotarliśmy do złej babci. Później te stage, jak pamiętam. Jeszcze kosmici teraz byli, a później piraci będą, więc widzimy się, widzowie, w przyszłym odcinku z uśmiechniętą kapibarą. Kapibarą, widzicie, taki uśmiech ma, a tutaj oczy. Tak, tak robi jakoś. No patrzcie. Taka zła. Nie pytam się. Ale właśnie to, widzimy się w przyszłości. No i... No i to. Nie, ty nie gadaj po prostu. Czy ja, widzowie, właśnie osiągnąłem jakiś błąd w grze? Nie, nie osiągnąłem. O, woda też jest niebezpieczna. I szósty raz, jak pamiętam, niestety. Zginąłem. Więc widzimy się w przyszłości. To nara!